Policjanci w akcji. W dzisiejszym odcinku. Dawaj rzeczy oraz kasę. Już.
A. Już daję. Proszę nie strzelaj.
Policjanci na pewno mnie nie znajdą. Ha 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 ha.
Stać policja, nie ruszaj się. O nie.
Niedziela, godzina 17:47. Dom przy ulicy Komorowskiej 36. Rany, jakie nudy w tym domu, ostatnio dostałem karę od mojego dobrego klona, ponieważ zrobiłem okropną fryzurę Annie. Co mogę teraz zrobić w takiej sytuacji? Mam pomysł, może napadnę na sklep. To jest super pomysł, a więc lecę. Tylko nie mam pistoletu. Pójdę do mojego pokoju i może tam znajdę. Jestem już w moim pokoju. To teraz muszę znaleźć pistolet. Udało się znaleźć, to teraz idę do sklepu.
Zły megalodonie, a gdzie ty idziesz? Przecież masz karę.
Ja idę się przywietrzyć na chwilę.
To dobrze, ale nie bądź za długo.
Oki, to pa.
Pa.
Jestem już w sklepie, to teraz, żeby obrabować ten sklep. Dawaj rzeczy oraz kasę, już.
A. Już daję. Proszę nie strzelaj.
Szybciej babo, bo nie mam całego dnia.
Proszę.
Hahaha, uciekam.
Muszę szybko zadzwonić na policję.
Minuta później.
Musimy szybko tam przyjechać, zanim on ucieknie. Dzień dobry, czy pani zgłosiła policję?
Tak, bo złodziej napadł na mój sklep.
A pani może wie, gdzie może pójść?
Tam, w tamtą stronę.
Dobrze, możliwe, że to tutaj on uciekł. To chodźmy szukać dalej. Chwila, chwila, czy ty widzisz to co ja? Ale co? Ej, może tu jest, bo drzwi są otwarte. Chodź i uważajmy. Dobra.
Policjanci na pewno mnie nie znajdą. Ha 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 ha. O nie, muszę się schować, bo policjanci wchodzą.
Halo, czy ktoś tu jest? Stać policja, nie ruszaj się. O nie.
Ała, moja noga.
Leżysz, coś ty najlepszego zrobił.
Nie chciałem, przepraszam.
Wszystko w porządku, obudź się. Ratuj mnie, Karol. Muszę zadzwonić po 112.
Nigdy u mnie nie zdarzyła sytuacja, gdyś on zastrzelił policjanta. Dlaczego? Oby przeżył. Proszę.
Gdy ratownicy są już na zdarzeniu.
Witam, proszę powiedzieć, co się stało. Złodziej zastrzelił policjanta. Oraz złodziej został też postrzelony w nogę. Proszę coś szybko zrobić. Spokojnie, za chwilę się zajmiemy oraz złodzieja. Dobrze.
Po zbadaniu dwóch.
Będę niestety zabrał policjanta oraz złodzieja do szpitala. Postan jest gorszy. Jak coś, to zapraszamy do szpitala przy ulicy Kasztanowej 46. Dobrze, będę tam. I musimy zbadać ten pokój oraz zamknąć go.
2 minuty później.
Zadzwonię do mojego szefa o bardzo złą sytuację.
Zobaczmy teraz, co u szefa.
O, Karol dzwoni, ciekawe, co on chce. Cześć Karol, co się stało? Że co? To niemożliwe. Jak coś, to mogę później go odwiedzić w szpitalu. No to na razie. Trzymaj się.
Teraz zobaczmy, co u Karola.
Dzień dobry, tu komisariat policji Karol Matuszewski. Chciałem się zapytać, co z Jackiem Kaczmarskim? Można odwiedzić?
Niestety w tej chwili trwa operacja nogi oraz klatki piersiowej. Proszę poczekać 30 minut.
Dobrze, proszę, żeby Karol przeżył.
30 minut później.
Pan Matuszewski, zapraszam na odwiedzenie.
Dobrze, już idę. Cześć Jacek, jak się czujesz? Cześć Karol. Trochę dobrze się czuję po tej operacji, ale ważne, że przeżyłem. Siadaj i opowiadaj, co z tym złodziejem. Siedzi w szpitalu też, a jeszcze nie wiadomo, czy będzie ktoś odwiedzał z rodziny. I może pójdzie za kratki na kilka dni albo lat. Aha, o lekarka idzie.
Pan Kaczmarski?
Tak, zgadza się, co się stało.
Mam już wyniki. Pan otrzymał 5 strzałów od złodzieja. I ma pan złamaną nogę. Będzie pan chodził na wózku albo pan pochodzi na dwie duże patyki. Pan ma jeszcze ręką złamaną. Będzie pan chodził na kipsie na kilka dni. I klatka piersiowa jest w porządku. To wszystko dla pana. Do widzenia.
Do widzenia. Nie wierzę, że będę mieć przerwy od pracy ponad kilka miesięcy albo dni. To przykra wiadomość dla ciebie. Ja niestety teraz lecę. Pa, na razie Karol, jesteśmy w kontakcie. Jacka nie będzie w pracy ponad kilka dni albo miesięcy. Mam nadzieję, że damy radę z Eweliną wykonać misję.
Teraz przenosimy się na koniec do złego megalodona. Który jest tam megalodon?
Zły megalodon. Jak mogłeś tak zastrzelić policjanta i miałeś broń przy sobie? I jeszcze obrabowałeś sklep. Wiesz co, mam już tego serdecznie dość, co zrobiłeś, i teraz będziesz stał przed sądem, co zrobiłeś teraz. Będziesz miał karę na 5 miesięcy. A teraz wychodzę stąd. Nara.
No dobra, idź sobie, ale i tak kara mnie to nie interesuje. Co ja zrobiłem? Dlaczego? Dlaczego? Chciałem, żeby był tylko żart. No ale to nie jest żart, chcę mieć spokój od niego. I będę stał jeszcze przed sądem. Co za niepokurzenie. W następnym odcinku.
Oho, stłuczka jest. Będziemy załatwić sprawę.
Dobrze.
Witam komisariat policji. Co się tu stało?
Głupia baba wjechała mi w tył samochodu.
Nie, to pan nie potrafi jechać, kretynie.
Proszę się uspokoić, albo mandaty będą.
Policjanci w akcji. Koniec.